Nikt mnie nie przysłał. Chcę po prostu porozmawiać. Przysyła mnie Lewus. Przyniosłem ci wodę. Masz szczęście, że widziałem, jak wychodziliście z wioski, bo w życiu bym was z powrotem nie wpuścił. Ale ja tam nie narzekam. Przynajmniej jest z tego porządny pieniądz. Po prostu? Człowieku, tam teraz jedno wielkie pobojowisko. Pełzaczy mnóstwo, nasi martwi, więc Ulryk zakazał kogokolwiek wpuszczać. Jesteśmy na miejscu. Witamy w Archolos. Miasto wina, ryb, kupców oraz ciemnych uliczek, w które lepiej się nie zapuszczać po zmroku. Jestem krawcem, a to mój zakład. Jeśli chcesz wyglądać jak porządny obywatel, to nigdzie nie znajdziesz równie pięknych strojów, co u mnie. Jeżeli okażesz mi wsparcie, to mogę z nimi porozmawiać i przez nich włos ci z głowy nie spadnie. Wygląda na to, że nie są tak święci, jak lubią o tym mówić. Tak, pewnie. Zabawa, hulanki, przechwalanie się, że jedną ręką trola mostowego pokonasz, a w rzeczywistości to prawdziwej pracy nie zaznałeś. Chłopcze, gdybym mógł aresztować każdego, kto nie zgadza się z królewską wolą, to Khorinis byłoby już mocno przeludnione. To stanowczo za mało. Rozumiem, miasto płonie, ludzie umierają. Czym jest jedno życie w tej sytuacji? I jeszcze jeden parszywy stwór załatwiony. Cóż, raczej nie pokazuję tego miejsca publicznie. To jak będzie? Nie żądam przecież wiele, kilka sztuk wystarczy. Dryblas byłby go zabił, gdyby nie szybka reakcja jednego z wartowników. Zdychaj, psie Rodericha! Moje baranki wyglądają na szczęśliwe. Zebrałem to po drodze, może ci się przyda. Wejdź do środka i sam zobacz. Ludzie znikają jeden po drugim. Nie udało nam się jeszcze dowiedzieć, co się z nimi dzieje. <laughs> Śmiesz mi grozić, robaczku? Podaj choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię od razu rozerwać na 1000 strzępów. My, nowicjusze, służymy magom kręgu ognia. Przeklęta brama! Ktoś ją zablokował! Orkowie wlewają się do zamku! Nic ich już nie powstrzyma! Jeszcze jeden zadufany w sobie karzeł, który ośmielił się wspinać na moją skałę. Ach, ludzie, tacy waleczni i tacy wątli. Czas już, by paladyni zajęli się rebelią chłopów. Kto łamie prawo, powinien ponieść tego surowe konsekwencje. Bracie, już przecież ci pomagam. Nie musisz mnie dalej nakłaniać.
Oczywiście, że ci pomogę. My, nowicjusze, powinniśmy się trzymać razem. Ręka rękę myje, jeśli wiesz, co mam na myśli. Teraz, po śmierci smoków, paladyni zechcieli łaskawie opuścić mury miasta. Ostatnio ludzie zaczęli opowiadać coś o smokach, a król robi wszystko, żeby tylko wyciągnąć z poddanych jak najwięcej pieniędzy. Chyba zbytnio się nas boją. Nasz przywódca być bezpieczny! Z najlepszy wojownik!